Zapowiadała pani w lutym na naszej antenie, że do końca roku, nie mamy jeszcze oczywiście końca roku, centra zdrowia psychicznego obejmą osiemdziesiąt procent polskiej populacji. Ile
Nie centra zdrowia psychicznego, a przepraszam, mówimy o centrach zdrowia psychicznego.
zdrowia psychicznego? osiemdziesiąt procent do końca roku. Wtedy to było pięćdziesiąt dwa procent. Ile jest w tej chwili?
Myślę, że to, to jest nadal pięćdziesiąt dwa procent, ponieważ zespół, który miał wypracować finansowanie tych centrów zdrowia psychicznego, kończy dopiero pracę, w związku z czym musieliśmy ten pilotaż na pięćdziesiąt parę procent pokrycia Polski przedłużyć do końca roku i dopiero od stycznia dwadzieścia sześć będziemy szli jakby dalej, tak żeby cała Polska była pokryta centrami zdrowia psychicznego.
Czyli nie do końca tego roku, tylko do końca następnego roku.
Prawdopodobnie tak, ale uwaga, to nie jest tylko kwestia decyzji ministra zdrowia, to jest kwestia jakby gotowości także lekarzy, psychiatrów, psychologów, psychoterapeutów do przechodzenia z tej tradycyjnej psychiatrii i opieki psychiatrycznej na opiekę środowiskową. Każda zmiana, panie redaktorze, jak pan wie, jest bardzo trudna.
Następnego roku.
Zmiana, która jest absolutnie zmianą ustrojową i wymaga obu stron, jest zmianą, która musi wchodzić powolnie i nie może wchodzić na oporze.
Ale to przecież nie myśmy prosili, żeby pani podała koniec tego roku jako datę zmiany, tylko pani ją podała. Więc ja się pytam, dlaczego nie w tym roku, tylko w przyszłym.
Tak.
I pani mówi, że no, lekarze nie chcą przechodzić. No więc ja zadaję pytanie dość oczywiste, czy to jest wina lekarzy, czy może jednak systemu?
Nie, no, co to jest system?
Albo ministerstwa?
Tu, tu w ogóle nie ma winnego.